My name is Muti Santa Rosa. I come from Chile.
We are Rumba Company from Argentina.
My name is Dean, or Dean Home. I'm originally from Bulgaria, from Vratsa.
I'm from Taiwan. It's a really, really far <laughs> country.
Hello, we are Astronauts Theater Group. We are coming from Greece.
I'm Dominic. I go by Juggling Dom uh, on stage, and I'm from Australia.
We are from Argentina. We are a circus company, Aduo Andawan.
Hello, I'm from Twinsanity Iconic, and over there's my brother Link One. We are a rap group from Greece.
Jesteśmy Teatrem Ocelot i jesteśmy z Legnicy.
Jesteśmy grupą teatralną z Gliwic, Teatrem A.
Przemysław Grządziela, dyrektor Teatru Pineska z Gdańska.
Występuję na różnych festiwalach świata.
Dziękuję bardzo wszystkim, którzy przybyli, artystom, którzy przybyli tutaj na rynek w Jeleniej Górze, bo to były wspaniałe cztery dni, cztery dni zabawy, cztery dni teatrów ulicznych, ale teatrów takich, jak rozpoczynaliśmy to ponad czterdzieści lat temu właśnie tutaj. Pani Alina Obidniak zaczynała teatry właśnie w Jeleniej Górze.
Ja po raz pierwszy na Festiwalu Teatrów Ulicznych byłem trzydzieści sześć lat temu tutaj.
Krakowska Katarynka. To jest moje hobby, moja pasja i moja miłość. Katarynki, znakomity pomysł, taki powrót do przeszłości.
To jest katarynka firmy Stieber z Berlina. No i mam już tam czternaście lat.
My jsme přijeli z Czech, z Prahy.
Witam Was wszystkich, jestem z Ustronia.
Bardzo piękne, ponieważ tutaj ta wymiana kultur, różne przedstawiciele, kataryniarze, nowa muzyka, niezwyczajna.
Przede wszystkim dzieci coś innego mogą zobaczyć.
Sztuka ulicy to nie tylko spektakle, ale również warsztaty dla najmłodszych, warsztaty dla dzieci, na których dzieci będą mogły nauczyć się sztuczek cyrkowych.
Dla nas to jest na pewno nowe doświadczenie zobaczyć właśnie to z innej strony.
Z trudniejszej
Z trudniejszej strony zupełnie, no bo też jakby tutaj aktorzy nie mają żadnych kulis.
Cztery dni teatrów ulicznych za nami. Mieliśmy okazję oglądać artystów ulicznych, baskerów z całego świata. Mieliśmy okazję zobaczyć występy Teatru A, Teatru Pineska, który te teatry uliczne współtworzył czterdzieści jeden lat temu.
No kiedyś tu była inna nawierzchnia, pamiętam, były tu płyty takie, które w deszczu były bardzo śliskie. Wszystko się zmienia, rynek pięknieje. No czterdzieści jeden lat temu wyglądało to troszeczkę inaczej.
Cały czas nas pcha i do takich spektaklów plenerowych, kiedy łapie się widza, e, który przyszedł specjalnie, a być może właśnie przechadzał się i zatrzymał, bo coś go zainteresowało.
The audience is amazing, the vibe is amazing. I love it. I really, really love it. Looks everybody, everywhere you look, it looks like a postcard.
Jelenia Góra. I'm so happy to be here to perform to this beautiful audience.
Było super, było śmiesznie, bardzo mi się podobało. Tylko więcej takich wydarzeń w naszym mieście.
Thank you for hospitality and thank you Busker Bus for the invitation.
Really, really happy to stay here in Poland, in Jelenia Góra.
I'm very, very grateful to be one of these people who came. Thank you.